Przez długi czas ludzie krytykowali filmy superbohaterskie za brak oryginalności i ciągłe podążanie za wyznaczoną formułą, która powoli stawała się nudna. I tak szczerze, przez długi czas także się z tym zgadzałem. O ile same postacie we wczesnych filmach M C U mocno się od siebie różniły, tak same filmy były dość przewidywalne. Ale widać, że panowie z Marvela zauważyli to i od dość dawna starają się, aby te filmy były od siebie jak najbardziej różne. To, czy im wychodzi, to już jest zupełnie inna sprawa. Ale i tak cieszy mnie to, że się starają. Ale mimo to wciąż można by się spierać, że te filmy mimo wszystko wciąż podążają pewnymi schematami i mało który jest wyznacznikiem nowej jakości tego typu produkcji. I właśnie dlatego bardzo czekałem na Brightburn, film, który teoretycznie nie jest żadną adaptacją komiksu, ale tak naprawdę można go nazwać filmem superbohaterskim. Ale nie byle jakim, bo miał to być pierwszy pełnoprawny superbohaterski horror. Czyli miał być tym, czym miał być pierwszy Doktor Strange, który jednak okazał się znacznie bardziej konwencjonalny, oraz Venom, zanim Sony postanowiło go ugrzecznić. No, ale z tego co widzę, ostateczne opinie były dość mieszane. Jedni ten film lubili, innym nie przypadł do gustu. Ale nie jesteście tutaj, by wysłuchać opinii innych ludzi, tylko mojej, prawda? No więc, jaki jest ten Brightburn? Cóż, przekonajmy się. Jak mówiłem, Brightburn w teorii nie jest żadną adaptacją konkretnego komiksu. Ale umówmy się, od razu widać, że jest to tak naprawdę reinterpretacja originu Supermana. Oto mamy parę farmerów, którzy pewnego dnia odnajdują kapsułę z małym dzieciaczkiem z kosmosu. Brzmi znajomo? No jasne, przecież to ewidentnie origin Supermana. Aczkolwiek tutaj mamy pewien twist, bowiem nasz główny bohater, Brandon, nie jest tak dobrze wychowany jak Clark Kent i brakuje mu pokory, której małżeństwo Kentów nauczyło Supermana. Co gorsza, poprzez dziwaczne manipulacje prawdopodobnie żywej kapsuły, która była niegdyś jego kołyską, kiedy już odkrywa swoje moce, postanawia on korzystać z nich w pełni. A to znaczy, że często korzysta z nich w mało szlachetnych celach. Tak konkretniej to do mordowania ludzi. Okej, wiem, że przed chwilą mówiłem, że Brightburn miał być horrorem superhero, ale jak tak sobie nad tym myślę, chyba znacznie bliżej mu do slashera niż do horroru. Przez większość czasu Brandon morduje ludzi, których uważa za zagrożenie, niczym jakiś typowy slasherowy morderca. Przy okazji w wyjątkowo brutalny i efektowny sposób. I to, prawdę mówiąc, doceniam, bo to także jest coś, czego w tego typu kinie jeszcze chyba nie widzieliśmy. Myślę, że warto tu odnieść się do argumentów wielu krytyków, że ten film posiada tylko dobry zamysł i nic więcej. I po części się z tym zgadzam, bo faktycznie ogólną fabułę można opisać jako nie Superman morduje ludzi. I w sumie tyle, nie ma tu w sumie nic więcej.
Ale mi to nawet nie przeszkadza, bo slashery także nie mają jakiejś skomplikowanej historii. Przy okazji ci, którzy są fanami flaków i ogólnego gore, raczej nie powinni się rozczarować. Ale mimo to Brightburn próbuje także budować napięcie i atmosferę, niczym w rasowym horrorze. Chociaż często korzysta on z tanich jumpscarów, to w wielu miejscach udaje mu się wywołać ciarki na plecach widza. Nie jest to najstraszniejszy film, jaki widziałem, wcale nie, ale powiedzmy, że były momenty, kiedy miałem pewną gęsią skórkę. Na początku wszystko sugeruje, że całość będzie skupiona na Brandonie, naszej upadłej podróbie Supermana. Ale tak naprawdę to właśnie jego rodzice dostają więcej czasu ekranowego i całość stara się pokazać dramat rodziny, która musi uporać się z tym, że ich przybrany syn to kosmiczny morderca. I to jak dla mnie działa świetnie, tym bardziej, że aktorsko nasza rodzina sprawdza się naprawdę świetnie. Nie kojarzę tych aktorów, ale dla mnie odwalają tu kawał naprawdę dobrej roboty. Niestety tutaj pojawia się pewien zgrzyt, który można uznać za pewnego rodzaju rozczarowanie. Bo nasz mały Brandon ma tu dość mało czasu ekranowego i właściwie film mało skupia się na tym, jak on sam radzi sobie z tym całym ambarasem. No i tak w sumie to nie ma on w sobie zbyt dużo charakteru, a szkoda, bo myślę, że dzięki temu jeszcze bardziej przeżywalibyśmy dramat, który przeżywa. Jeszcze jedna sprawa. Wielu narzeka na to, iż ten film nie wyjaśnia, dlaczego w sumie Brandon staje się zły i co i o co chodziło z tą kapsułą. Cóż, teoretycznie tak, ale jak dla mnie to jeszcze bardziej podsyca atmosferę tajemnicy wokół niego, więc ja osobiście nie mam z tym tak dużego problemu. A zatem, czy Brightburn wyznacza nową jakość w opowiadaniu historii o superbohaterach? Nie, niekoniecznie. To jednak zbyt górnolotne stwierdzenie. Ale zgodzę się, że jest to pewnego rodzaju powiew świeżości i całkiem ciekawa alternatywa dla filmów z M C U czy D C. Jeśli nie będziecie się po nim spodziewać jakiejś szczególnie rozwiniętej fabuły, to dostaniecie naprawdę porządny superbohaterski slasher. To nie jest nic genialnego, nic co by szczególnie zapadało w pamięć, ale cieszę się, że ten film powstał. I mam też nadzieję, że otworzy on furtkę dla innych tego typu innych projektów, bo bez wątpienia jest na nie miejsce na rynku. No i jak zwykle z mojej strony to by było na tyle. Dzięki za uwagę, widzimy się w przyszłych materiałach. Do następnego razu, cześć!